Wyobraźmy sobie, że jest godzina dwudziesta trzecia, twój potencjalny klient siedzi w ciemnym pokoju, w kryzysie, no i właśnie znalazł twoją stronę. No i ma dwa scenariusze. Scenariusz pierwszy. Sam telefon na stronie. Widzi numer telefonu, myśli, dobra, zadzwonię rano. Rano budzi się, motywacja spadła. Wstyd wrócił, nie dzwoni wcale. A scenariusz drugi? Widzi kalendarz online o tej dwudziestej trzeciej. Widzi dostępne terminy. W trzy minuty wybiera, płaci, dostaje potwierdzenie, decyzja podjęta, nie ma odwrotu. Po ośmiu latach pracy z psychologami, z gabinetami, projektując strony, wiemy jedno. Klient w kryzysie potrzebuje działać natychmiast, gdy znajdzie motywację. Telefon to już narzędzie z przeszłości. Kalendarz online to też szacunek dla procesu terapeutycznego. A płatność z góry to nie jest tylko biznesowe udogodnienie. To narzędzie terapeutyczne, które wyeliminuje wstyd finansowy, zredukuje też nieobecności, no i pozwoli się skupić na tym, co ważne, na terapii.